Biorę tak se na
Yo, siemano widzowie, dzisiaj sobie zagramy w SpongeBob TD na Robloxie, summonujemy sobie 142, no tak.
Cały w Miu Miu na dworze stoję, a Miu Miu boję teraz w modzie. Nie wiem, co ma na myśli i co ma w głowie. Jak mówi do mnie, że też chce mieć Miu na sobie.
Dobra.
Cały w Miu Miu na dworze stoję, a Miu Miu boję teraz w modzie. Nie wiem, co ma na myśli i co ma w głowie. Jak mówi do mnie, że
Thank you, Miu.
A ta niunia całkiem fajna, no i fajna figura. Pijana coś gada, się dziwi, że jej nie słucham. Jej ziomek w nosie proszek już ma ksywę odkurzacz, a ja w nosie to jedynie noszę diament jak Tupac. We out here, ej, jesteśmy tutaj. Ła, ła, jesteśmy tutaj. Ta co to WGW, bo mam taki tatuaż. I czemu nie mówi się mi mała i tak nie skumasz? Nie mam poczucia czasu, ale mam w chuj rytmu. Z bitu raczej nie, ale wypadam ze snu cyklu. Czy już wiesz, kto jest w budynku? Ja jestem w budynku, ej! I czy wiesz, w czym stoję? Wiesz, już wiesz, w czym stoję, ej, ej! To nie drip chip gang, nie, nie! Ale lubię się z Żabsonem! Cały w Miu Miu na dworze stoję, a Miu Miu boję teraz w modzie. Nie wiem, co ma na myśli i co ma w głowie. Jak mówi do mnie, że też chce mieć Miu na sobie. Cały w Miu Miu na dworze stoję, a Miu Miu boję teraz w modzie.
Dobra, usunąłem już dużo rzeczy, a więc no tak, otwieramy.
Nie wiem, co ma na myśli i co ma w głowie. Jak mówi do mnie, że też chce mieć Miu na sobie. Chodź do tatusia.
Dobra, mitek, na pewno jest mitek. Quickster, tylko Quickster.
Thank you, Miu.
Ju. Dobra, to sobie otworzymy jeszcze 50. Nie, legenda, legenda. Kurde, kurde, kurde. Ej, jakby mi dropnął secret, nie? To od razu wiem, że wam też może rozdam.
Oczy mam zaspane i już mi się nie chce, bo energię to ja zbieram dopiero o 20.
Czekajcie.
Mam samolot do Paryża o 13 bukowany. Wcześniej piję kawę, szluga już nie palę, biorę torbę w rękę i jadę.
Dobra. Dobra, jakby dropnął secret, nie? To bym się popłakał, kurde. Bo to byłby mój pierwszy secret, który mi dropnął, bo tak to wszystko dostałem. W sensie wytradowałem, no. Nie mam już egzotika, bo wytradowałem, a to wygrałem z konkursu. Więc no.
Dali mi serce, pusty dom, wokół ściany i cienie. I one znają mnie najlepiej, no bo słyszą, kiedy cierpię. Zawsze mnie chciałaś wysłuchać, więc zawsze wiedziałaś, gdy kłamię. Ty byłaś ze mną
O, mój zwierzak, który dostał zwierzak.
gdy płaczę, bo te chwile z tobą jak Veritaserum. Przed tobą nie potrafię mieć sekretów. To wszystko, co widać na zewnątrz, to parę Sukcesów i parę problemów. To nie ja, powiedz proszę, że wiesz to, bo jesteś panią psycholog, która rozświetla mi ciemność. To nie ja, powiedz kurwa, że wiesz to, tylko przyszedłem do ciebie, bo dzisiaj znowu mi ciężko. Czasami ciężko jest.
Ej, ogólnie widzowie, razy dwa lak, jeden mityk za 140. Zarąbiście! Dobra, to sobie jeszcze 50 tych otworzę.
Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Zawsze znajdziemy sposób, żeby ukryć to, co złe. Nie poszedłem na stypę, bo jechałem z tobą do ciebie. Proszę mów do mnie głośniej,
Wtedy się nie rozwalę. Wcale nie padał deszcz. O, to jeszcze sobie widzowie. To jeszcze sobie widzowie otworzymy 10 tych epic chestów. Kurde. No wiecie, no, co dropłem. By nie mają blisko. Kiedy się zwiedzę po nocach i ryczę, później zapłakane oczy mówią, ratujesz mi życie. Raz cię kocham, a za chwilę nienawidzę. Ranię bliskich, ja przepraszam ich w muzyce. Raz cię kocham, a raz kurde nienawidzę. Później zapłakane oczy mówią, że nie umiem żyć sam. Ciężko jest. I słyszałem, że tobie też. Jakbym dropnął jakiegoś sekreta, fajnie by było, jakbym dropnął tego gościa. Tego gościa. Albo albo tego gościa. Bo oni są bardzo dobrzy. Więc dobra, to sobie otworzymy jeszcze troszkę. Dobra. Pet shop. 15 sobie kupimy. 15. Czyli za wszystkie miałem jakby gemy. Fajnie by było, jakbym trafił sekreta.
Ty byłaś przy mnie, jak nie miałem nic, gdy byłem nikim.
Jakbym trafnął sekreta albo Patty the Parrot, no to bym po prostu się uszczęśliwił, nie? No tak powiedz, jak mówisz, powiedz, znowu to ty mnie ratujesz. W ogóle widzowie, wiecie co wróciło? Wiecie co wróciło? Wiecie co wróciło? Słyszycie to? Słyszycie? Czekajcie. Słyszycie? Słyszycie?
Thank you, Mio.
Się na ludzi, którzy
Dali mi serce, pusty dom, wokół ściany i cienie i one znają mnie najlepiej, no bo słyszą kiedy... O, wiem, na co mogę zrobić konkurs, widzowie. Mogę zrobić wam konkurs na spota. Ogólnie traduję się za Rarg. Jest on warty z Neptune Crownem 750 tysięcy. Dlatego, no, by mi się przydało. Dobra, to otwieramy wszystkie od razu. Rare. Lara Luciana. O, legenda. O, mityk. Spot. Bo jechałem stąd do ciebie. Przecież mów do mnie głośniej. Wtedy się nie rozwalę. Wcale nie padł deszcz. Wcale nie padł śnieg. Gówno widzę na drodze, no bo oczy mam pełną łez. Ale sobie wypłakałem. To tylko za najem. Bywa ze mną, co wydaje się, to wydałem sucho na terapię. Co? Ale mam całkiem duży dom. Próbuję przekonać siebie, że to życie, które chciałem. Pewnie dawno w tym... Pierwsza to legendary, nie? Mam taktykę na epika. Patrzcie. Tutaj róg. Tutaj róg. Tutaj róg. Tutaj róg. Naraz kurde nienawidzę, później zapłakane oczy mówią, że nie umiem żyć, czasami ciężko jest. Słyszałem, że tobie też zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Czekajcie, bo mi myszka wchodzi na drugi ekran, nie? Żeby ukryć to, co złe. A więc, widzowie. Co to kurde? Nie znam. O, 5 trade rerollsów.
Ty byłaś przy mnie, jak nie miałem nic i gdy byłem nikim.
Patrz. W sumie patrz, nie?
Poznałeś każde odpały, wady, widziałaś płacz i nawet jak raniłem bliskich.
Ja
Widziałaś ból, żal, gniew, stres, strach, Powiedz, jak mam podziękować, że znowu to ty
Ból, żal, gniew, strach, smutek. Powiedz, jak mój znowu to ty mnie ratujesz. Coś się ze mną no wije, wyjebałem się na ludzi, którzy dali mi serce, pusty dom. Ściany i cienie i one znają mnie najlepiej, no bo słyszę, kiedy cierpię. Zawsze chciałeś wysłuchać, więc zawsze wiedziałem, tylko ty byłaś ze mną naprawdę.
Razem na trawie patrzyliśmy
W niebo, czy się widziałeś, że patrzę, jak Werderszer.
chwilę z tobą Tobą nie potrafię mieć sekretów.
Wszystko, co widać na zewnątrz, to parę sukcesów i
Parę problemów i to nie ja. Powiedz proszę, że wiesz to, bo jesteś panią psycholog, która rozświetla mi ciemność i to nie ja. Powiedz kurde, że wiesz to, tylko przyszedłem do ciebie, bo dzisiaj znowu mi ciężko.
Czasami ciężko jest i
Słyszałem, że tobie też zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez.
Jeżeli stracę wszystko, to
Proszę powiedz, że tylko ciebie, tylko ciebie, tylko ciebie nie.
Zawsze znajdziemy powód, by nie
O, ja w ogóle go mam? Nawet nie wiedziałem, widzowie.
Zawsze znajdziemy sposób, żeby ukryć to, co złe. Nie poszedłem na stypę, bo jechałem z tobą do ciebie. Proszę, mów do mnie głośniej, wtedy się nie rozjebie. Wcale nie padał deszcz, wcale nie padał śnieg. Gówno widzę na drodze, no bo oczy mam pełne łez. Ale swoje wypłakałem, to co ty płacisz za najem. Powiedz nam, na co wydałeś. Ja to wydałem tylko na terapię. Ale mam całkiem duży dom. Próbuję przekonać siebie, że to życie, które chciałem. Pewnie dawno bym się zabił, gdyby nie to, że cię nie ma obok Żyję dziś tylko dla ciebie, no bo dla mnie szczerze chyba mi nie wyszło.
Blisko.
Ludzi bawi moja fobia, kiedy siedzę po nocach i ryczę.
Później zapłakane oczy mówią: ratujesz mi życie. Raz cię kocham, a za chwilę nienawidzę. Ranię bliskich, a przepraszam ich muzyce. Raz cię kocham, a raz kurde nienawidzę. Później zapłakane oczy mówią, że nie umiem życie.
Czasami ciężko jest i Zawsze znajdziemy powód, by nie
Słyszałem, że tobie też. Pokazywać łez, jeżeli stracę wszystko. Przypowiedz, że tylko ciebie, tylko ciebie, tylko ciebie nie.
Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Zawsze znajdziemy
Daj mi secret formułkę. Dajcie mi secret formułę albo vortex. O. Jest vortex.
Komunikat do wszystkich kotów.
Reklama. Wywaliłem się na ludzi, którzy dali mi serce. Pusty dom, wokół ściany i cienie, i one znają mnie najlepiej, no bo słyszą, kiedy cierpię. I ogólnie, widzowie, teraz będziemy testować. Teraz będziemy testować. No, będziemy po prostu teraz testować te dwie nowe postacie, czyli stację Bus Station i Broken Squidward. Dobra, to najpierw sobie starterka postawię. Wiem, że słaby, ale on tu gdzieś. Dobra, postawiam. Broken Squidward. Jeszcze to jest booster, nie? <laughs> Czekajcie, zobaczymy sobie ataki.
Aha, czyli to busem nawala. Ej, mam pytanie. Czemu to tutaj nawala co 0,5, a tutaj... A, bo to booster. Ja pierdzielę, nie? Jaki upoślednić. W ogóle to zaraz będzie live na moim kanale. Więc no polecam teraz wbić. I słyszałem, że to tak. Ej, ale to drogie do ulepszenia, nie? <laughs> Ja cię chycę. No, ręża mają spoko. Ręża mają spoko. No i ogólnie czas nawet, nawet. Ale jakby były na tym na przykład Cyber, nie, na tym jakby był na przykład Vortex czy coś, to by było lepiej, bo wtedy by to i to szybko nawalało. Wiem, że mniej damage'a, ale by to nawalało po prostu. Więc no... Unity nowe, no... 7 na 10. Dobra, to będzie tyle z tego odcineczka. Do zobaczonka, do następnego. Bye!